Cześć, witam was ponownie w kolejnym vlogu. Chciałbym dzisiaj porozmawiać, dlaczego nie ma let's play z głosem na moim kanale. Powód jest prosty. Aktualnie już ściule robią przez cały miesiąc pierdolony chodnik. I codziennie od 7 do godziny 15, 16 napierdalają tym maszynką. I kurwa, i potem weź coś nagrywaj, okno otwarte, okno zamkniesz. Tak to słychać. Zresztą może usłyszycie za niedługo, jak zaraz będą jakieś tam kostki piłować, czy ciąć kostki, bo oni tam to no nie piłują, nie wiem. To jest jedno, a to samo chyba. I tak, jak widzicie, zakupiłem właśnie dodatek do OMSI 3 generacje, czyli tam mamy Mercedesa, dwa Mercedesy i czy dokładnie 3 Mercedesy są, ale Mercedes C2 jest, czyli ten najnowszy, i tak w ogóle. I jeśli zrobią ten chodnik, to zacznę nagrywać cały czas właśnie let's play z głosem. I jeszcze chciałbym się spytać, gdzie się podziały kurwa moje subskrypcje? Oczywiście widzieliście specjal na 1200 widzów. Potem po tygodniu, gdy to wrzuciłem, YouTube mi pokazał, że mam jedyne 600, co ja gadam, 962 subskrypcje, a dokładnie teraz stoję na wyniku 963. I właśnie aktualnie nie wiem, z jakiego to było powodu, dlaczego tak YouTube mi zrobił. No i tak. O, sąsiad pojechał, bo było słychać auto. I w ogóle, jeśli wam się ten filmik spodobał, oczywiście zostaw lajka, komentarz, subskrypcję. I jak wiecie, teraz mam w planach nagrywać GTA 4 w wersji z dodatkiem, gdy jesteś policjantem, czyli LCPDFR. Oczywiście muszę go wgrać, na nowo zainstalować i będziemy sobie pykać jako policjant. Będę jeździł kijanką. No i oczywiście, co jeszcze chciałbym wam powiedzieć. Jak wiecie, są już wakacje. Czy wakacje już miałem 2 tygodnie temu, bo jeśli oceny zostały wystawione, to przestałem do szkoły chodzić, żeby nie było. I mam bardzo, bardzo wiele planów, jak spędzić wakacje. Na pewno będziecie mieć odcinki z Master Trucka, bo się wybieram właśnie na Master Truck. I tak różne tam nowości będą, nowe gry będę nagrywał. Czy gier mam pełno, ale na pewno jakieś nowe też kupię. I będziemy nagrywać. Na pewno będą to odcinki z Z OMSI 2 się będą teraz pojawiać częściej. Z OMSI 1 też będą częściej odcinki, z ETS-a 2 częściej będą odcinki. Bo są wakacje, ludzie, wakacje, trzeba korzystać. Potem znowu szkoła. Wakacje i tak miną jak z bicza strzelił. Zanim się popatrzysz, to już będzie koniec wakacji. No i będę miał też nowy aparat, więc będzie lepsza jakość vlogów i wszystko będzie lepsze. No i ja już się z wami żegnam. Pamiętaj, spodobał Ci się odcinek, daj lajka, komentarz, subskrypcję i nara.